Jest świetnie zachowane i tutaj ciężko się naprawdę skupić nad mówieniem. Bardziej po prostu trzeba to zobaczyć, bo no to jest chyba najpiękniejszy widok, jaki może zobaczyć każda osoba, która pojawia się w Prypeci. Widok na główny plac. Nie zbliżam się do krawędzi ze względu na to, że są ludzie, którzy mogliby mnie tu zobaczyć, a <clears throat> oczywiście goście tych przejść nie używali. Otwieramy drzwi i wchodzimy znów w korytarz. Szyb windowy plus korytarz w jedną, w drugą stronę. Zobaczmy może tutaj. Czarnobyl Tour, sezon czwarty. No i jesteśmy w Prypeci. Obiecywałem, że obejrzymy trochę Prypeć. No to dzisiaj nastała taka pora, kiedy zwiedzamy tutejsze, brzydkie słowo zwiedzamy, eksplorujemy tutejsze przedszkole. Naprawdę niesamowita sprawa. Wybaczcie, że nie będę was tak naprawdę oprowadzał zbyt mocno po tym przedszkolu, no ze względu na to, że jest świetnie zachowane i tutaj ciężko się naprawdę skupić nad mówieniem. Bardziej po prostu trzeba to zobaczyć, bo elementów, które świadczyły o tym, że były tutaj dzieci, jest naprawdę wiele. Są łóżeczka, są zabawki, są krzesełka, są łazienki, w których jeszcze ciągle są nocniki. Zresztą co ja wam będę opowiadał, sami zobaczycie. Witajcie. A to najprawdopodobniej jest część związana z lekarzami, pielęgniarkami, higienistkami i temu podobnymi zdrowotnymi rzeczami. <clears throat> Pomieszczenie, w którym znajduje się dosyć sporo dokumentacji, no i elementy świadczące o tym, że mogły być tutaj zabierane dzieci. Prawdopodobnie jest to pokój dentystyczny, to co wam w tej chwili pokazuję. Tutaj prawdopodobnie pani pielęgniarka mogła przyjmować chore dzieci, mogła sprawdzać ich stan zdrowia, bo rodzice czasami mogli przyprowadzić. Tu zupełnie ciemno nam się zrobiło, prawda? Ale przejdziemy kawałek dalej. Zobaczcie, Wchodzimy do kolejnego pomieszczenia i to jest to pomieszczenie, które pokazywałem Wam przed chwilą z zupełnie drugiej strony. Prawdopodobnie jakaś malutka izolatka dla chorego dziecka, no i pokój dentystyczny. Nie wiem, czy tak było na pewno, takie są moje przypuszczenia. I pomieszczenie, które pokazywałem Wam przed chwilą. Te przedszkola to były naprawdę prawdziwe kompleksy. Kompleksy, w których znajdowało się wszystko, czego dziecko potrzebuje do rozwoju. Dobrze, panie i panowie, to teraz pochodzimy trochę po salkach, pochodzimy po miejscach, gdzie dzieci spędzały najwięcej czasu wraz ze swoimi wychowawcami. Zapraszam serdecznie. Kolejne miejsce, no dzisiaj kilka standardów, ale myślę, że nikt się na mnie nie obrazi za to, że takie standardowe i kultowe wręcz miejsca Wam pokazuję. No to jest chyba najpiękniejszy widok, jaki może zobaczyć każda osoba, która pojawia się w Prypeci. Widok na główny plac. Nie zbliżam się do krawędzi ze względu na to, że są ludzie, którzy mogliby mnie tu zobaczyć, a w pewne miejsca wchodzić nie wolno.
Energetyk, Centrum Kultury, tutaj po tej mojej stronie, sami widzicie. A za moimi plecami w tym momencie, tam w tle, to jest elektrownia. Tutaj, z tej strony. Czarnobylska elektrownia. W momencie, kiedy przyjeżdżała jakaś delegacja, to właśnie tutaj przyprowadzali wszystkich dygnitarzy po to, żeby mogli podziwiać, jak pięknie rozwija się Związek Radziecki, komunizm kwitnie i energia atomowa jest czymś naprawdę niesamowitym. Tutaj również w czasie awarii naukowcy, którzy spali właśnie w tym hotelu, spędzali czas obserwując, jak postępują prace likwidacyjne. Oczywiście zewnętrznie, do momentu, kiedy jeszcze był dym. I nie tylko zresztą. Lecimy dalej, pokażę Wam, jak wyglądał hotel. To są schody, którymi przemieszczamy się od punktu widokowego do pomieszczeń hotelowych. Tak jak mówiłem, może rewelacji tu nie ma, ale myślę, że warto zobaczyć, jak wyglądał hotel. Tutaj, jak sami widzicie, wejście do wind, korytarz w jedną stronę, w drugą stronę i pokoje. Pokoje niewielkie, w tej chwili wyposażenia nie ma w nich praktycznie żadnego. Na ścianach łuszcząca się farba. Ta farba oczywiście w różnych kolorach. Mamy również łazienkę, ubikację. Tam już dalej wchodzić nie będę. Wejdę natomiast tutaj, tylko nie chciałbym sobie zrobić krzywdy. Jeszcze kawałek głębiej, żebyście zobaczyli pokoje. Proszę, tu jest pokój numer 613, bo to jest szóste piętro tego budynku. Tu jest pokój numer 615, czyli wiemy już na pewno, że pokoje były dzielone. Pokoje po prawej stronie były parzyste, pokoje po lewej stronie były nieparzyste. Tak wygląda pokój. Tu była jakaś szafeczka. Idziemy dalej tym korytarzem. Jeszcze kawałek. Oj, mokro. To już niestety stan jest bardzo słaby. Pokój numer 616. Zobaczcie, samo centrum. Tutaj łazienka, właściwie ubikacja. Do 616 wchodzić nie będę. Tutaj szczerze powiedziawszy nie do końca chce mi się dalej iść, bo jest bardzo mokro. Zobaczmy jeszcze jeden pokój. I tutaj zerknijmy. Mamy przejście na klatkę schodową, szyb windowy. Klatką schodową zejdziemy sobie jedno piętro niżej.
Schodami w dół. <clears throat> Oczywiście goście tych przejść nie używali. Otwieramy drzwi i wchodzimy znów w korytarz. Szyb windowy plus korytarz w jedną, w drugą stronę. Zobaczmy może tutaj, czy cokolwiek zostało w pokojach 519. Trochę zadymy tu robimy. Jeszcze jeden pokój, który warto było otworzyć. Nie, to nie pokój. Tutaj był syp. Tu natomiast pewnie jakieś pomieszczenie dla obsługi hotelu. No i pokój, w którym została nawet jeszcze wykładzina. Chciałbym przypomnieć, że jeżeli chodzi o hotel Poleski, Polesie, przepraszam, Polesie, to był hotel, który działał jeszcze długo po samej awarii w elektrowni, ze względu na to, że tutaj mieszkali likwidatorzy, a właściwie nie, tutaj mieszkała ekipa naukowa i ci, którzy zarządzali akcją, którzy podejmowali decyzje. Oni tutaj spędzali swój czas. Patrzcie, jaka ładna łazienka. Jeszcze kafelki zostały. Okej, słowo ładne w tym momencie może nie jest do końca na miejscu. Tak czy inaczej, ten hotel działał jeszcze dosyć długo, dlatego też najprawdopodobniej nie ma w nim żadnych mebli. Zostały one po prostu wywiezione. W momencie, kiedy była taka możliwość, meble zostały wywiezione stąd. Nie wiem, czy wykorzystane w innych miejscach. Zobaczcie, jeszcze wykładzina. No i oczywiście widok na główny plac. Energetyk, tak jak wspominałem. No i cały plac. Stąd pewnie również co niektórzy oglądali samą ewakuację, bo jak sądzę, nie wszystkich wywieźli z Prypeci, choć z drugiej strony mogli wywieźć. Skoro doszło do awarii, myśleli, że może 1, 2, może 3 dni nie będą tu mieszkać, a później wrócą. Ale to tylko dywagacje, bo tak naprawdę wiedzieć, jak było naprawdę, nigdy chyba nie będziemy.